A, byłbym zapomniał. Macie meeting w pracy i spóźniliście się? Wszyscy siedzą przy stoliku, a ty wchodzisz. Nigdy, nigdy, nigdy nie przepraszaj. O, przepraszam, spóźniłem się, da, da, da. Nie, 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 nie. Wejdź do tego pokoju, jakby się nic nie stało. Usiądź i słuchaj tego, co tam wykładowca mówi w tym pokoju. Jeżeli ktoś ci się zapyta, o, co się stało? Dlaczego przyszłeś tak późno? To co ty wtedy odpowiesz? Powiesz mu, kontynuujmy z tym naszym tutaj spotkaniu czy meetingu, a jeżeli jesteś zainteresowany, co się stało, zapytaj się mnie po tym spotkaniu i wtedy możemy porozmawiać. A w tej chwili skoncentrujmy się tutaj na tym spotkaniu. No to na razie. Cześć kochani, kocham was.